Cześć, to ja, tvolivier i dzisiaj dla Was mam nowe Lego Mech od Jaya. I dzisiaj będziemy otwierać i budować. Numer setu jest 71805. No to otwierajmy.
I już skończyłem. I tak wygląda mech. Pierw zrobimy mech i potem minifigurki. To no, zaczynamy od tu. Tutaj mamy kółeczko, ale zgadnijcie co, bez naklejki. Bardzo fajne. I żeby już nie wkładać naklejki. Otwiera się dla Jaya i zamyka się, tak? Mamy ręce. Robimy tutaj lewą rękę. Da się ruszać naokoło, ale da się strzelać. Mają dwa pistolety. Co jakby taki jakby jak normalny pistolet, tylko że wyszczela coś niebieskiego. A na drugą rękę mamy miecz. To może wskakiwać w walkę i zniszczać jego zawodniki. Idziemy trochę dalej. Da się tutaj kręcić naokoło i potem tu na dole, tutaj na nogach mamy, noga się też da ruszać i da się stawać bardzo łatwiwie, bardzo łatwe. Jego nogi ruszają się gdzie chcecie. Nawet ma palce jakby te. Widzicie? No i to jest mech. Ok, teraz na minifigurki. Pierwszy zrobimy Jay. Jak widzicie, ma dwa złote miecze. Ok, odłożymy tu. Ma maskę, jak normalnie. I tu do przodu jego bluzę albo koszulce, albo stroju ma znaczek G, G czy J. I tutaj takie ma znaczki, jak widzicie. I zobaczcie tu, że ma jakby taki jakby smok, albo jakiś aligator, albo coś. Ma jakby takie złote rękawiczki. Patrzcie, takie. Z tyłu ma takie też takie same znaczki, tylko więcej. Smok albo aligator. Nie ma tak nic ciekawego na spodniach, tylko ma jakby taki, jakby chodził na karate. Potem pod maską ma zwykłą twarz jak normalnie, ma jakby taką robotą maskę na oczy. Z tyłu ma jego normalny twarz, tylko że jest trochę zły. Bardzo fajne. Się zamieniać. Żeby był robotem jakby taki, albo taki normalny. Okej, teraz idziemy na złotego ninja, oczywiście. Zobaczcie.
Ma złoty miecz, jeden, taki rzecz, jakby włos mały. Tutaj odłożamy, wkładamy tego miecza. I zobaczcie, ma takie włosi i ma zielony pasek. Da się zdjąć i ma dwa twarze. Taką złą, tutaj taką szczęśliwą. I o, zobaczcie, ma taki znaczek jakby krowa. Widzicie? Śmieszne. Potem tu ma takie znaczki jakby ninja, bo jest ninją. Widzicie? Fajne. Nie ma rękawiczki, ale zobaczcie. Widzicie jego strój? Wygląda jak jego master. To on może jest następny. Okej. Idziemy na takiego wilka. Zobaczcie, ma maskę. Ma maskę, widzicie? Taką fajną. Ale to jest takie dziwna rzecz. Zobaczcie. On jest jakby pół ninja, pół wilk. Dziwne, prawda? Otworzymy. Ma dwa twarze. Tutaj z przodu, tutaj taki z tyłu. Bo on jest wilkiem, to ma takie ostre palce. Widzicie? Ma taki rzecz, żeby jakby miecze może jego nie uderzali. Z tyłu ma jakby taki dolfin jakiś. Z przodu ma takie znaczki jak ninja. A na spodniach ma jakby takie metalowe rzeczy. Okej, to założymy maskę. I następny. Jak widzicie, ma taki jakby kaptur tej zdjęny i ma takie dwa twarze. Takie same jak ten wilk, jak widzicie. A wiecie, że oni są takie jakby braci. Wszystko mają takie same. Zobaczcie. Strój jest taki samy. Z tyłu ma taki jakby dolfin, a na spodnie ma takie jakby metalowe rzeczy. I teraz tutaj macie pistoleta jego, żeby strzelał zawodniki. I zobaczcie, pokażę wam około ich. Zobaczcie, jakie takie jakby takie same. Widać, prawda? Okej. Chyba dam ten set 8 do 10, bo ma taki fajny mech, pistolety, gdzie jest taki fajny ludzi. No i 8 od 10. To zobaczymy się na następnym wideo. Like i koment. Pamiętajcie, pa pa!